Witam Państwa serdecznie. Proszę Państwa, dzisiaj przeprowadzimy sobie towaroznawczą ocenę jakości jaj spożywczych i w tym celu oznaczymy sobie wszystkie informacje, które znajdują się na opakowaniu, ocenimy sobie jaja w całości, ocenimy sobie masę jaj. W drugiej części filmu chciałabym Państwu zaprezentować metody, którymi można określić świeżość jaj spożywczych, mianowicie za pomocą owoskopu oraz przy pomocy roztworów chlorku sodu o różnym stężeniu. W naszym przypadku będą to stężenia 3, 6 i 10%. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o obowiązkowe oznaczenia na opakowaniach do jaj, to te opakowania powinny zawierać kilka najważniejszych informacji. Mianowicie, każde opakowanie jajek powinno zawierać nazwę jaj, powinno zawierać datę minimalnej przydatności do spożycia, powinno zawierać informację o klasie wagowej, o klasie jakości, czyli klasie świeżości, powinno zawierać nazwę fermy bądź informację, skąd te jajka pochodzą, powinno zawierać kod z jakiego kraju, zakład oraz ilość jaj, które znajdują się w opakowaniu. Tak przygotowane opakowanie może dopiero trafić na rynek handlowy i być wykorzystywane do sprzedaży. Drugi etap, który dzisiaj, proszę Państwa, sobie zrobimy, to jest ocena jaj całych. Ja dla Państwa przygotowałam 3 jajka do oceny, które oznaczyłam 1, 2 i 3. Po kolei sobie będziemy je oznaczać. Zaczniemy, proszę Państwa, od tego, jak wygląda skorupka. Trzy próbki, które przedtem Państwu zademonstrowałam, proszę zobaczyć. Każdą po kolei sobie oznaczymy. I teraz tak, jajko numer 1, skorupka jest czysta, bez żadnych pęknięć, bez żadnych zabrudzeń. Tutaj jest minimalne zabrudzenie, mogą Państwo zobaczyć. Jajko numer 2, delikatne zabrudzenia koloru białego, ale skorupka jest gładka, bez żadnych innych uszkodzeń, bez pęknięć. I jajko numer 3, delikatne wybrzuszenia ma na skorupce, kolor biały, bez pęknięć i jakichś innych znaków szczególnych. Proszę Państwa, przejdziemy sobie teraz do bardzo ważnej, istotnej rzeczy, która znajduje się na każdym jajku spożywczym dopuszczonym do handlu, mianowicie kodzie, który jest zapieczętowany na jajku. Ten kod oznacza bardzo ważne informacje. Mianowicie, pierwsza cyferka tego kodu świadczy, jaki chów był w przypadku produkcji tych jajek. 0 to jest ekologiczny chów, 1 jest to chów z wolnego wybiegu, 2 jest to chów ściółkowy, 3 jest to chów klatkowy. W przypadku jajka numer 1 mamy chów klatkowy. Kolejne literki w naszym kodzie mówią nam o znaczeniu kraju.
Następnie dwie kolejne cyfry jest to kod województwa, kolejne dwie jest to kod powiatu, kolejne dwie jest to kod zakresu działalności i ostatnie dwie jest to kod fermy w danym powiecie. Ta pieczątka jest, proszę Państwa, bardzo ważna, ponieważ dzięki niej można zidentyfikować tak naprawdę wszystkie najważniejsze informacje, które tyczą się producenta i produkcji jajek spożywczych dopuszczonych do handlu. W przypadku próbki numer 2 już Państwu pokazuję. Mamy również trójeczkę, mamy Polskę, to samo województwo i prawdopodobnie ten sam producent, jak widzicie. Próbka numer 3, proszę Państwa, to jest chów wolnowybiegowy, Polska. Kod województwa, tutaj akurat mamy 16, w przypadku Podkarpacia byłoby to 18, proszę Państwa. Teraz to jajko w celu oznaczenia masy zważę i sprawdzę, czy faktycznie mieści się w ramach klasy wagowej, klasy M, tak jak producent zaznaczył na opakowaniu. A ta klasa wagowa, proszę Państwa, oznacza się masą jaj pomiędzy 53 a 63 gramy. Sprawdzamy. Każde jajko z tych trzech zważymy sobie z dokładnością do 0,1 grama. Wyniki Państwo zanotują w protokole badania oraz ustalą następnie klasę wagową dla tych jajek. Kładę jajko na wagę, waga jest wytarowana. Masa jajka wynosi 52,28 grama, więc jak Państwo zauważają, ta masa jest niższa od masy, którą powinno zawierać jajko w klasie M. To jest próbka numer 1. Następnie biorę sobie próbkę numer 2. Masa tego jajka wynosi 52,47, również nie jest masą, które powinno zawierać jajko w klasie wagowej M. Próbka numer 3. Tutaj, proszę Państwa, chciałabym zaznaczyć jedną ważną rzecz, że to jajko specjalnie dla Państwa wybrałam z chowu wolnowybiegowego. Jak Państwo widzą, jest jedyneczka. Ono też różni się kolorem skorupki i delikatnie kształtem. Ważę to jajeczko. Masa jajka z wolnego wybiegu wynosi 52,26. Również producent zakwalifikował to jajko do klasy wagowej M. Proszę Państwa, ważna rzecz, o której muszę Państwu powiedzieć, to, że jak Państwo na pewno zauważyli podczas prezentacji opakowania, te jajka są po terminie ważności. One dość długo leżały w laboratorium. Z takiego chemicznego, fizyczno-chemicznego punktu widzenia jajka podczas przechowywania dłuższym jak 3 tygodnie od wyprodukowania tracą bardzo duże ilości wody. W związku z tym maleje ich gęstość. Co za tym idzie, proszę Państwa, maleje ich masa. Stąd te minimalne różnice masy mogą właśnie wynikać. Mogą to Państwo zanotować w sprawozdaniu z dzisiejszych zajęć. Druga część, proszę Państwa, Naszego dzisiejszego filmu będzie poświęcona ocenie świeżości jaj spożywczych. Najpierw zademonstruję Państwu, jak badamy świeżość jaj spożywczych za pomocą roztworów chlorku sodu 3, 6 i 10%. Następnie przy zgaszonym świetle ocenimy sobie świeżość jaj owoskopem. Co nam pokaże owoskop? Przede wszystkim komorę powietrzną, jak jest ulokowane żółtko w środku wewnątrz jajka, czy mamy stabilne chelazy oraz czy białko utrzymuje się w swojej pozycji. To wszystko jesteśmy w stanie zaobserwować podczas prześwietlania jaj owoskopem. Na tych trzech jajkach, proszę Państwa, zrobimy sobie ocenę świeżości z wykorzystaniem trzech roztworów chlorku sodu, mianowicie 3, 6 i 10%. Proszę Państwa, będziemy zanurzać jajka w tych roztworach chlorku sodu. Jeśli jajko tonie, układa się na dnie zlewki, należy je zanurzyć w 6% roztworze, ponieważ będziemy zaczynać od najmniej stężonego roztworu. Następnie, jeżeli jajko tonie w 6% roztworze, będziemy je zanurzać w 10% roztworze. Czym różnią się te roztwory? Przede wszystkim różnią się gęstością, proszę Państwa. Gęstość roztworu 10% wynosi 1,07 g na centymetr sześcienny, 6% 1,04 g na centymetr sześcienny, natomiast 3% 1,02 g na centymetr sześcienny. Proszę Państwa, gęstość, czyli ciężar właściwy jajka świeżego wynosi 1,078 do 1,094 g na centymetr sześcienny. Z różnicy gęstości możemy oznaczyć świeżość. Dlaczego? Dlatego, że jajko, które jest jajkiem nieświeżym, jest już jakiś czas w sprzedaży, będzie oddawało wodę, będzie zwiększała się komora powietrzna, przez co jego ciężar właściwy będzie malał. Im mniejszy ciężar właściwy, tym jajko jest lżejsze i dlatego w tych roztworach będzie się unosiło ku górze. Jeżeli gęstość roztworu chlorku sodu będzie większa od gęstości jajka, jajko będzie pływało ku górze, jeżeli będzie mniejsza, będzie tonęło. Proszę Państwa, zanim zaczniemy ocenę świeżości jaj przy pomocy roztworów chlorku sodu, chciałam Państwu jeszcze powiedzieć kilka takich istotnych informacji, które przydadzą się przy wykonaniu sprawozdania. Mianowicie, jeżeli chodzi o jajko świeże, powiedziałam Państwu przed momentem, jaką ono ma gęstość, pomiędzy 1,078 a 1,094 g na centymetr sześcienny. W przypadku jajka jednotygodniowego gęstość ta wynosi 1,070 g na centymetr sześcienny, czyli tyle samo, ile roztwór 10%. W takim przypadku jajko w takim roztworze po prostu będzie tonąć. Jeżeli jest świeże, w przypadku jednotygodniowego będzie pływać w połowie wysokości. Jajko trzytygodniowe Posiada gęstość 1,050 g na centymetr sześcienny, natomiast jajko sześciotygodniowe 1,04 g na centymetr sześcienny. Jeżeli jajko jest zepsute bądź starsze jak 6 tygodni, jego gęstość wynosi 1,02 g na centymetr sześcienny. W przypadku roztworu 6% gęstość to 1,040 g na centymetr sześcienny, a 3% 1,020 g na centymetr sześcienny. Dlatego zaczynamy najpierw od roztworu najmniej stężonego o najmniejszej gęstości, czyli 3%. Proszę Państwa, zanurzam najpierw próbkę jajka pierwszego w roztworze 3%. Proszę spojrzeć, jajko pływa ku górze. No to już chyba Państwu nie muszę mówić, jaki jest wniosek, jeżeli dam do roztworu 6%. Również unosi się ku górze. To tylko gwoli sprawdzenia przenoszę do roztworu 10% i stąd, proszę Państwa, wniosek, że jajko jest zepsute stare, czyli ma powyżej 6 tygodni. To jest próbka numer 1. Następnie próbka numer 2. Roztwór 6% i roztwór 10%. Kolejna nasza próbka, jajko ewidentnie jest jajkiem starym. Jajko z wolnego w obiegu, czyli próbka numer 3. Jak Państwo sami widzą, również nie należy do jajek świeżych. Wręcz na pewno ma ponad 6 tygodni. Pływa ku górze. Państwo oczywiście mogą sobie wykonać takie doświadczenie samodzielnie w domu, z ciekawości sprawdzając, czy jajka, które Państwo posiadają, są po prostu jajkami świeżymi, bądź jaki jest ich wiek. Wystarczy zważyć sobie trochę soli kuchennej, czyli chlorku sodu w odpowiedniej ilości na 100 gram roztworu. Jeżeli chcą Państwo przygotować roztwór 3%, to mam nadzieję, że pamiętacie z chemii, że należy wziąć na 100 gram roztworu ile soli i tutaj zostawiam znak zapytania. I identycznie postępujemy, jeżeli chodzi o roztwór 6 i 10%. Bardzo fajna uwaga i takie małe doświadczenie, które możecie zrobić samodzielnie w domu, a mogą się Wam przydać wyniki do przygotowania sprawozdania z dzisiejszych ćwiczeń. Proszę Państwa, ostatnim elementem naszych dzisiejszych zajęć będzie ocena jaj spożywczych podczas prześwietlania. Mamy dwie klasy świeżości, klasę A i klasę B. Jeżeli chodzi, proszę Państwa, o klasę A, będziemy oceniać skorupkę, komorę powietrzną, białko, żółtko, tarczkę zarodkową oraz zapach. W przypadku klasy A, czyli jajka, które mają wiek do 7 dni, komora powietrzna może mieć do 4 mm maksymalnie. Jeżeli chodzi o klasę typową A, bo tamta jest klasa A ekstra, To komora powietrzna powinna być nieruchoma i o wysokości nieprzekraczającej 6 mm. Jeżeli chodzi o skorupkę, jajko powinno być o normalnym kształcie, czyste, nieuszkodzone, niemyte i nieczyszczone. Białko przejrzyste, gęste, bez obcych ciał, żółtko słabo widoczne, kuliste, przy obracaniu słabo ruchliwe, powracające do położenia centralnego, bez obcych ciał. W przypadku klasy A i klasy B tarczka zarodkowa powinna być niewidoczna. Jeżeli chodzi o zapach, powinien być swoisty, bez obcych zapachów. Jeżeli chodzi, proszę Państwa, o klasę B, skorupka o normalnym kształcie, nieuszkodzona, dopuszcza się przybrudzoną. Komora powietrzna powinna mieć wysokość nieprzekraczającą 9 mm. Białko przejrzyste, bez obcych ciał. Jeżeli chodzi o żółtko, jest identyczna zasada jak w przypadku jaj klasy A. Przejdziemy sobie, proszę Państwa, teraz do prześwietlenia jaj owoskopem. Proszę Państwa, właśnie w tym momencie naświetlam dla Państwa jajo owoskopem. Jest to próbka numer, już Państwu powiem, 3. I proszę spojrzeć. U góry mamy olbrzymią komorę powietrzną. Żółtko ulokowało się nie w miejscu centralnym, tak jak powinno być w przypadku jajka świeżego, ale ku końcowi, czyli chelazy zostały oberwane. Komora powietrzna jest tak duża, że białko się przelewa w tym jajku. Zobaczcie, jaka skorupka jest cienka, ma charakterystyczne odbarwienia w niektórych miejscach. I zobaczcie jeszcze raz z drugiej strony, o tak, w ten sposób może, jak duża jest komora powietrzna. I jeszcze raz wracam do pierwszego naświetlenia. Widać komorę i widać żółtko. Proszę Państwa, biorę próbkę numer 1. Proszę spojrzeć, jak jest duża komora powietrzna. Żółtko również ulokowało się ku bokowi, więc jajko ewidentnie jest nieświeżym jajkiem. Komora powietrzna ma ponad 9 mm i chelazy również nie trzymają żółtka. Jajko jest płynne. Białko, przepraszam, jest płynne, bo komora się rusza, proszę spojrzeć. I żółtko jest ku górze. Jeszcze raz Wam pokażę bok. Zobaczcie. Tu jest żółtko, a tutaj jest komora. Bardzo proszę w sprawozdaniu określić wiek jaj na podstawie wykonanego prześwietlenia.